Dzień dobry, ja nazywam się Marcin Renduda, po drugiej stronie Roman Renduda, a reprezentujemy taką organizację, która nazywa się analizystron.pl. Zajmujemy się analizowaniem stron internetowych, poprawianiem ich konwersji i o tym dzisiaj właśnie będziemy mówili i zwiększaniem efektywności. Mówiąc bardzo wprost, podpowiadamy naszym klientom, co robić, żeby z tych samych budżetów zarabiać więcej lub żeby wydawać mniejsze budżety, a żeby efekt był taki sam. A do tego właśnie potrzebna jest bardzo dobra konwersja strony internetowej i postanowiliśmy, że dzisiaj o tym trochę więcej chcemy porozmawiać, ponieważ słowo konwersja pojawia się na każdej konferencji, na każdym szkoleniu, w każdym podręczniku, wszędzie, gdzie w ogóle mówimy o marketingu internetowym. Ale chcielibyśmy, żeby z poziomu strony internetowej, żeby dzisiaj zastanowić się nad tym, chyba najpierw najważniejsza rzecz, co to w ogóle jest konwersja, jeżeli mówimy o stronie internetowej?
Konwersja tak naprawdę może być rozumiana na dwa sposoby. Podstawowo myśląc o konwersji, myślimy o procencie, myślimy o wskaźniku, który mówi o tym, ile zdarzeń kluczowych zostało wykonanych na stronie versus liczba wejść na tą stronę. Natomiast bardzo często też konwersją nazywane są po prostu zdarzenia kluczowe na stronie, jak na przykład wybór numeru telefonu, wybór maila czy dodanie produktu do koszyka. I tu chciałbym Cię zapytać, dlaczego w ogóle warto dbać o wzrost konwersji?
No, warto dbać o wzrost konwersji, ponieważ warto dbać o wzrost efektywności, czyli poprawę tego, do czego w ogóle nasza strona internetowa służy. I ja myślę, że to jest w ogóle taki moment, w którym warto trochę się zastanowić nad tym, po co w ogóle jest strona internetowa, ponieważ jak ja sobie przeglądam różnego rodzaju strony internetowe, to jednak myślę, że największa liczba stron internetowych w Polsce jest jakiegoś rodzaju wizytówką. To znaczy tam jest, nie wiem nawet, czy ściągany ruch, ale jak ktoś tam wejdzie, to żeby się upewnił, że dana firma istnieje. My oczywiście zachęcamy do tego, żeby o stronie internetowej myśleć nie jako wizytówce, ale jako narzędziu, które ściąga do nas biznes. I ta konwersja, czy poprawa konwersji, to jest właśnie poprawa efektywności naszego biznesu. Czyli mówiąc bardzo wprost, jeśli wchodzą osoby na stronę internetową, to pytanie, kiedy uznamy, że ich wejście jest dla nas wartościowe. No i z punktu widzenia tej wartości to wszystko będzie zależało od tego, jaki biznes prowadzimy, ponieważ w niektórych przypadkach może to być na przykład wykonanie telefonu. I ktoś mógłby pomyśleć, kto jest początkujący, jeżeli chodzi o strony internetowej, no ale przecież ze strony internetowej się nie dzwoni. Strona internetowa nie służy do dzwonienia. Oczywiście, że nie służy do dzwonienia, natomiast my możemy mieć mechanizmy na stronach internetowych, które zweryfikują, czy z tej strony internetowej wykonano takie połączenie telefoniczne. Czy jakieś są jeszcze inne konwersje czy zachowania klientów, które moglibyśmy nazwać właśnie konwersją, oprócz klasycznego numeru telefonu?
Oczywiście, że tak. Wybór numeru telefonu jest bardzo oczywisty i tu uczulam na jedną bardzo ważną rzecz. To, że ktoś kliknął w numer telefonu na stronie, jeszcze nie znaczy, że ktoś się do naszego biznesu dodzwonił i że z tym klientem porozmawialiśmy. Więc już na tym etapie możemy wnioskować, czy liczba kliknięć w numer telefonu równa się liczbie telefonów, które faktycznie otrzymujemy. Jeśli nie, być może pojawia nam się problem z odbieralnością, być może pojawia nam się problem jakiś techniczny z wyborem numeru telefonu. Ale tak, kolejnym takim podstawowym sposobem.
Ale to przepraszam, ja na chwilę chciałbym przerwać, bo powiedziałeś o bardzo ciekawej rzeczy a propos tego numeru telefonu. Tutaj dla podpowiedzi sprawdźcie Państwo, czy macie klientów wyłącznie z Polski, czy macie również klientów z zagranicy. Bo to jest ciekawa rzecz, ponieważ żeby w ogóle numer telefonu się zapisywał w danych Google'a, to on musi być klikalny. Czyli ktoś musi kliknąć sobie, to bardzo często jest wykorzystywane na stronach internetowych w wersji mobilnej, czyli klikam, wyskakuje mi numer telefonu i ja sobie dzwonię. Ale jeżeli ja jestem klientem z zagranicy, jestem osobą z zagranicy, która chce skorzystać z waszego biznesu w Polsce, strzelam, jadę samochodem, przyjechałem z Francji, złapałem kapcia i szukam jakiegoś zakładu wulkanizacyjnego. Ja sobie wpisuję w Google zakład wulkanizacyjny, wyskakuje mi informacja i tam jest numer telefonu. I teraz jak ja wybieram ten numer telefonu, to on mi wyskakuje jako te cyfry, które są przez Państwa tam zapisane, czy Państwa programisty. Jeżeli nie ma plus 48, a ja jestem tylko jeden dzień z Francji przyjechałem do Polski, bo jestem przejazdem, to ja muszę wiedzieć, żeby się do Państwa dodzwonić, jaki jest kierunkowy do Polski, bo inaczej ja wybiorę numer do Francji, a nie do Polski, pomimo tego, że się znajduję w Polsce. Taka podpowiedź, żeby sprawdzić, najprostsza rzecz, jak jest zapisany numer telefonu, bo to już będzie miało wpływ na to, czy ja się w ogóle będę miał szansę do Państwa dodzwonić. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, bo tutaj Roman powiedział o takiej sytuacji, w której no, zweryfikujmy, czy liczba wykonanych akcji na stronie internetowej jest równa liczbie akcji, która polega na dodzwonieniu się do nas. I teraz co się musi wydarzyć, żebyśmy to zweryfikowali? My musimy mieć mierzalność. Mierzalność tych akcji, które są na stronie internetowej. Do tego służy GA4, czyli Google Analytics w wersji czwartej, bo to jest wersja najbardziej aktualna. A z drugiej strony musimy mieć narzędzie, które weryfikuje, czy osoba się do nas dodzwoniła. Jak to zweryfikować? Skąd my mamy wiedzieć, że do nas, na nasz numer telefonu, który mamy w kieszeni, albo który jest na rejestracji czy na recepcji u nas w firmie, że ktoś akurat ze strony internetowej dzwoni? No bo my możemy tych połączeń mieć z bardzo wielu źródeł mnóstwo. Czy są takie metody, żebyśmy my jakoś te rzeczy zweryfikowali? Bo powiedziałeś o rzeczy bardzo oczywistej, ale z drugiej strony ona wcale nie jest taka prosta w weryfikacji.
Racja, szczególnie jeśli prowadzimy marketing, można powiedzieć offline'owy, rozdajemy ulotki, wizytówki z jakimś numerem telefonu i ten sam numer telefonu posiadamy na stronie, nie będziemy faktycznie w stanie rozróżnić, skąd to połączenie przyszło. Tutaj serdecznie zachęcam, i to jest taka praktyka, która jest chyba najczęściej stosowana, do stosowania tak zwanych numerów masek. Wystawiamy kilka różnych numerów telefonu, jeden na stronie internetowej, na przykład inny w wizytówce Google, jeszcze inny w materiałach drukowanych. Wszystkie one dzwonią finalnie na jeden, czy to nasz numer, czy na recepcję, czy na jakiś inny wskazany. I jesteśmy w stanie na poziomie numerów telefonu rozróżniać, skąd to połączenie faktycznie do nas przyszło.
Ale czy to oznacza, że musimy mieć na recepcji, czy rejestracji, czy w jakimkolwiek miejscu, czy w kieszeni 5 numerów, 5 aparatów telefonicznych albo wiele kart SIM?
Zupełnie nie. Właśnie odbywa się to w taki sposób, że wystawiamy 5 różnych numerów, a one wszystkie dzwonią do nas na jeden. Więc my odbieramy na jednym, czy to stacjonarnym, czy komórkowym, a klienci dzwonią na różne numery.
A jak często powinniśmy przeprowadzać taką analizę, o której powiedziałeś, właśnie weryfikującą liczbę wykonanych połączeń, czyli to, co widzimy na stronie internetowej, a z drugiej strony liczbę połączeń przychodzących, czyli to, co raportuje nam centralka w naszej firmie?
Ja bym powiedział, to bardzo mocno jest uzależnione od dynamiki biznesu, od tego, ile mamy połączeń dziennie, ilu mamy odbierających i jak bardzo chcemy te dane analizować i wyciągać z nich wnioski. Takim absolutnym minimum, powiedziałbym, jest taka analiza raz na miesiąc. Podsumowanie tygodniowe byłoby bardzo słuszne, czyli na przykład w poniedziałek analizujemy sobie ruch całego poprzedniego tygodnia, wyciągamy wnioski na poziomie, ile mieliśmy odebranych połączeń, ile mieliśmy nieodebranych i oczywiście ilu z tego mamy klientów. Pozwala nam to wyciągnąć takie prawidłowe i oczywiste wnioski dotyczące konwersji zarówno strony internetowej i też tych kilku innych miejsc, jeśli w innych miejscach mamy numery telefonów również wystawione.
No dobrze, bardzo dużo czasu poświęciliśmy na to, żeby porozmawiać o połączeniach telefonicznych i konwersji, która się nazywa połączenie telefoniczne. A jakie jeszcze są najczęściej spotykane zachowania czy zdarzenia konwersji na stronach internetowych?
Drugim bardzo podstawowym, i tutaj chyba nie ma aż tak dużo zależności, jest napisanie maila, czyli wybór maila. Mamy wystawionego maila, on może być wystawiony w bardzo różnych mailach. Zawsze powinien być minimum w kontakcie, bardzo często pojawia się w belce górnej, w stopce strony. Znowu należy zadbać o to, żeby ten mail był klikalny, czyli co to powinno znaczyć? Jeśli ja otwieram stronę internetową na komputerze, klikam w ten adres mailowy, od razu otwiera mi się aplikacja mailowa. Na telefonie powinno być dokładnie to samo. Więc po pierwsze, element musi być klikalny, po drugie, musimy to bardzo dobrze ustawić zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i na desktopie.
Okej, mamy połączenia telefoniczne, mamy wysłania maila.
Czyli
Wydawałoby się najpopularniejsze sposoby nawiązania kontaktu z firmą mamy za sobą. Czy jeszcze jest coś, co jest szeroko stosowane na rynku?
Oczywiście, że tak. Kolejną rzeczą są formularze. Widzimy, powiedziałbym, taki trend w internecie, że wiele firm w ogóle ogranicza dostęp do swojego maila, nie chcą niechcianego ruchu, zostawiają tylko formularze kontaktowe. Głównie służy to temu, że formularze kontaktowe mogą być zabezpieczone przez captcha, czyli roboty nam się tam nie dostaną i nie zaczną wysyłać jakichś skamów czy fejkowych maili, więc jest to bezpieczniejsze podejście. Przy formularzu na stronie internetowej należy pamiętać o dwóch bardzo ważnych elementach związanych z konwersją. Po pierwsze, możemy mierzyć, ile formularzy faktycznie zostało rozpoczęte, czyli ktoś wszedł w niego, zaczął wpisywać dane, ale dużo bardziej miarodajną i właściwą informacją jest to, ile formularzy finalnie zostało wysłane. Teraz przekładając to, co mówię, na język GA4, GA4 z automatu daje nam dostęp do dwóch miar, form start oraz form submit. Ja osobiście bardzo polecam skupiać się tylko na tym drugim, czyli form submit, wtedy, kiedy jesteśmy pewni, że formularz został prawidłowo wysłany.
Natomiast tutaj powiedziałeś skupiać się. Ja, ponieważ bardzo lubię pokazywać, gdzie ten biznes może nam uciekać, to ja zawsze mówię, porównajcie dwie dane, to znaczy porównajcie, jak dużo ludzi zaczyna wypełniać formularz i jak dużo ludzi kończy wypełniać formularz, bo jakie tam ciekawe rzeczy wychodzą. Po pierwsze, może się okazać, że ten formularz jest zbyt skomplikowany i bardzo dużo ludzi otwiera formularz, jest to zaraportowane w GA4 jako otwarcie formularza i go nie wysyła, bo jest przerażona tym, jak bardzo on jest skomplikowany. To znaczy stworzyliśmy formularz, ale tylko dla ludzi, którzy bardzo chcą z nami nawiązać kontakt. Albo są zgody bardzo rozbudowane, albo są niepełne, coś tam jest niejasne. W związku z tym ja zawsze zachęcam do tego, żeby te dwie dane ze sobą porównać i się naprawdę im przyjrzeć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no my mamy na swoim koncie takie projekty, w których okazywało się, że więcej osób wysłało formularz, niż faktycznie dotarło do firmy. Czy to jest możliwe? Oczywiście, że to jest możliwe, ponieważ czasami jest tak, że ta sama osoba wypełnia 2, 3, 4, 5 razy formularz, bo bardzo chce nawiązać kontakt, a na przykład deweloper, który przygotowywał stronę, zapomniał o takiej informacji, że po wysłaniu formularza się musi wyświetlić bardzo czytelny, jasny napis: dziękujemy za wysłanie formularza, super, jeżeli od razu idzie jakiś mail z podziękowaniem na skrzynkę mailową, ale tutaj Analiza tych rzeczy pozwala nam zweryfikować, czy ten formularz jest we właściwy sposób przygotowany, bo czasami może być błąd w formularzu, zbyt skomplikowany, niewłaściwe zgody, zbyt rozbudowany formularz, albo może być poza formularzem, czyli brak tego podziękowania za wypełnienie formularza. Czyli wydawałoby się bardzo proste rzeczy, natomiast zobaczcie, ile można tutaj pułapek sobie zastawić, które sprawiają, że ta konwersja finalnie, przełożenie tego na biznes, pomimo tego, że mamy super stronę internetową, wszystkie rzeczy, które są powymieniane, się pojawiają, to ta konwersja w dzwoniącym telefonie czy też w pracy handlowej wcale nie jest taka duża, jakby się mogło wydawać. Powiedzieliśmy o telefonie, powiedzieliśmy o mailu, powiedzieliśmy o formularzu. Czy coś jeszcze?
Oczywiście, że tak. I teraz zależnie od tego znowu, jaki jest cel strony. Powiedziałeś na początku, że widzimy wiele takich stron, które zostały stworzone dlatego, żeby po prostu wisiały. My mamy takie podejście, że każda strona niesie za sobą określony cel. I takim kolejnym celem i też zdarzeniem konwersji może być na przykład pobranie pliku. Tutaj przykładem mogą być firmy deweloperskie, gdzie dla nich ważnym zdarzeniem na stronie jest pobranie planu mieszkania, więc pobranie tego pliku, tego PDF-a będzie dla nas zdarzeniem konwersji. Kolejnym takim bardzo popularnym elementem, który dzieje się na stronie, jest wyświetlenie wideo. Jeśli na przykład mamy stronę, która sprzedaje kursy i zależy nam na tym, żeby ktoś wyświetlił film, bo wierzymy, że na podstawie tego filmu zaliduje, zostawi kontakt, wypełni formularz, to właśnie obejrzenie filmu również może być zdarzeniem konwersji. I teraz jeszcze raz nawiążę do tych stron, które są stworzone tylko po to, żeby być, bo taka strona też być może jest w stanie mieć jakieś zdarzenie konwersji. Jeśli chcemy, żeby ktoś wszedł na stronę i po prostu przeczytał o tym, kim jesteśmy, i to jest wszystko, czego oczekujemy od użytkownika, to zdarzeniem konwersji może być na przykład wejście na stronę o nas i zapoznanie się z tą informacją. Tutaj znowu kolejna rzecz, do której zachęcam, to jest: nie mierzmy tylko tego, że ktoś wszedł na stronę, ale możemy też zmierzyć to, czy ktoś zjechał do dołu tej strony, to znaczy, czy faktycznie zapoznał się z tymi treściami. Bo być może ktoś wszedł i wyszedł, a jeśli będziemy pewni, że on zjechał do dołu strony, możemy domniemać, że przeczytał to, co chcieliśmy przekazać.
Albo przeklikał kilka podstron, albo zapoznał się z treścią, która szczególnie dla nas jest istotna, bo tam są jakieś wyróżniki, które chcielibyśmy, żeby o nas przeczytał. Jest dużo takich rzeczy, o których warto tutaj pamiętać. Ja chciałbym zaznaczyć jeszcze, bo powiedziałeś o tych rzeczach typu pobranie pliku, obejrzenie wideo czy wyświetlenie materiału. Oczywiście w sklepach internetowych ja w ogóle zachęcam do tego, żeby to, o czym my mówimy, trochę wyłączyć z myślenia sklepu internetowego. Sklep internetowy rządzi się zupełnie innymi prawami, tam są po prostu zakupy, tam jest dodanie do koszyka, Porzucenie koszyka, płatność, niedokonanie tej płatności. Jest dużo takich rzeczy, które się analizuje zupełnie inaczej. My tutaj mówimy raczej o takich stronach internetowych, które służą do informowania i nawiązywania, informowania klienta o czymś i nawiązywania z nim kontaktu. Ja zachęcam jeszcze do tego, żeby nie myśleć o kontakcie z klientem tylko na poziomie tych trzech kanałów komunikacji, o których powiedzieliśmy, ponieważ klienci są bardzo często specyficzni. Zdarzeniem konwersji może być przejście do kalendarza rezerwacji. Czyli ktoś wchodzi, bo wyposażyliśmy naszą stronę w kalendarz rezerwacji i sprawdzamy, ile osób dociera do kalendarza rezerwacji albo dokonuje rezerwacji jakiejś usługi na stronie internetowej, bo mamy takie narzędzia. Kolejna rzecz to są czaty, to są WhatsAppy, to są messengery, to jest przeklikanie do innej podstrony, to jest przeklikanie do innej strony, to są przeklikanie do social mediów. My możemy bardzo różnie sobie zdefiniować te zdarzenia konwersji w zależności od tego, jaki to jest biznes. Ale to, co jest najważniejsze z punktu widzenia tych rzeczy, o których dzisiaj mówiliśmy, to po pierwsze trzeba mieć świadomość tego, jakie my chcemy, żeby te zdarzenia były, a one muszą być po prostu dopasowane do klientów, z którymi pracujecie. Inaczej się zachowuje klient taki jak ja, człowiek w średnim wieku, który ma pewne swoje przyzwyczajenia, a inaczej taki klient jak Roman, czy być może jeszcze nastolatek, bo być może mamy jakąś stronę z grami dla osób młodszych. To są inne sposoby konsumowania treści, inne sposoby nawiązywania kontaktu i inne zdarzenia konwersji, które nas będą interesowały. I ja pewnie chętniej wybiorę nawiązanie kontaktu przez telefon, a Roman chętniej wybierze nawiązanie kontaktu przez połączenie na jakimś messengerze czy komunikatorze. Nie wynika to z tego, że my jesteśmy zupełnie inni. Nie, my mamy inne preferencje w nawiązaniu kontaktu i to trzeba sobie zdefiniować na poziomie projektowania strony internetowej, jakie my chcemy dać narzędzia, które ten klient ma. Druga rzecz, która jest bardzo ważna, to jak już te narzędzia mamy, to zweryfikujmy na wszystkie możliwe sposoby, czy one działają we właściwy sposób. A wszystkie możliwe sposoby to jest to, co powiedzieliśmy. Polska, zagranica, jakich ja mam klientów, czy jestem nastawiony, przygotowany na to, że ktoś z zagranicy do mnie zadzwoni albo się skontaktuje, jak on to odczyta, jak on to zobaczy. Warto też sprawdzić być może zakładki w innych językach, czy mamy dostępne, żeby ktoś sobie tą stronę przetłumaczył. Ale też bardzo ważna rzecz, mobile, czyli jak te wszystkie rzeczy, o których my mówimy, są widoczne na mobilu, bo ta era mobile first jest już chyba od, nie wiem, 10-15 lat, wszyscy o tym mówią, a ja mam ciągle wrażenie, że strony internetowe są robione na desktopie i jednak one lepiej działają na desktopie, a niekoniecznie na mobilu. Czy są jeszcze jakieś inne rzeczy, na które warto zwrócić uwagę na poziomie projektowania czy strony internetowej, czy analizowania konwersji, żeby dobrze tą konwersję weryfikować, dobrze ją mierzyć? Co byś powiedział?
Ja bym chciał, odniosę się tylko na chwilkę do tego, co powiedziałeś, przynajmniej mobile. To jest absolutny minimum, żebyśmy sprawdzili naszą stronę, jak wygląda na telefonie, jak wygląda na komputerze. Serdecznie zachęcam do tego, żeby sprawdzić ją też na tablecie. Ten ruch tabletów nie jest bardzo znaczny, natomiast rozdzielczości, które są na tabletach, one bardzo często powodują ogromne błędy na stronach. Źle wyświetlane elementy, zasłonięte elementy, nieczytelne teksty. Ja to, do czego też zachęcam, to żeby sprawdzić coś przynajmniej na iPhone'ie, przynajmniej na jakimś Androidzie i dobrze by było na komputerze z Windowsem oraz na jakimś MacBooku. To są cztery podstawowe typy urządzeń czy technologii, z jakich korzystają użytkownicy i naprawdę strony potrafią wyświetlać się bardzo różnie na nich. Więc warto o to zadbać. Jeśli chodzi o takie rzeczy, które koniecznie trzeba wziąć pod uwagę, projektując tak naprawdę zdarzenie konwersji, czy projektując stronę internetową, na którym chcemy jakieś zdarzenie, to jest design, to jest być może zbyt duże słowo. Chodzi o to, żeby ten element konwersji, czy to jest numer telefonu, czy to jest mail, był czytelny, tak? Nie możemy zrobić jasnego przycisku na jasnym tle, czy dać białej czcionki maila na jasnym tle.
A ciągle się to zdarza.
Zaskakująco często się to zdarza. Znowu, istnieje takie przekonanie, że strona musi być po pierwsze ładna. My wychodzimy z założenia, że strona musi być po pierwsze funkcjonalna i musi spełniać oczekiwania użytkowników.
Ale też, żeby było jasne, to nie jest zero-jedynkowo, znaczy może być strona i funkcjonalna, i ładna. To nie jest, że albo jest funkcjonalna, albo jest ładna, to naprawdę da się połączyć.
Zdecydowanie. Więc to jest taka rzecz, no to, co już poruszyliśmy, wydaje się kilka razy, ale to jeszcze chciałbym podkreślić, nieklikalne elementy, czyli to, że masz numer telefonu na stronie, nie znaczy jeszcze, że ktoś będzie mógł z niego skorzystać w łatwy sposób, będzie mógł w niego kliknąć, będzie mógł zrobić z tym cokolwiek. I coś, co się pojawia również ze względu na rozdzielczość, to są te zasłonięte elementy, schowane elementy. W przypadku nawiązania kontaktu mam wrażenie, że rzecz, którą posiada większość stron w internecie, to jest bardzo schowany sposób kontaktu. To znaczy ja muszę naprawdę się przeklikać mocno przez stronę, wejść na zakładkę kontakt, zjechać jeszcze pewnie do połowy tej strony kontakt, żeby znaleźć jakiś sposób nawiązania kontaktu. Więc na pewno trzeba go wyeksponować, wyeksponować w sposób czytelny i sprawić, żeby dało się z niego łatwo skorzystać, czyli kliknąć.
A łatwo skorzystać to znaczy, że jestem w dowolnym miejscu na stronie internetowej i zawsze na swoim ekranie wiem, w jaki sposób się skontaktować z Tobą i z Twoją firmą. Szanowni Państwo, 20 minut, miało być kilkanaście, wyszło nam 22 minuty o tym, jak analizować konwersję, poprawiać konwersję, poprawiać efektywność strony internetowej, a wszystko to po to, żeby Państwa strony działały jeszcze lepiej, przynosiły ku chwale rozwoju biznesu wszystko to, co najważniejsze w sprzedaży i marketingu, czyli nowych klientów. Bardzo dziękuję. Ja się nazywam Marcin Renduda i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.